Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry F E A R dwa Project Origin. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku śledziliśmy Kagena. Kagen został jakby zaczarowany lub zahipnotyzowany przez Almę i po prostu nam uciekł. My cały czas za nim podążamy i spróbujemy go jakoś sprowadzić do nas z powrotem do naszego oddziału. Póki co tutaj się przemieszczają jakieś stworki, nie wiem, przeskakują tutaj po tych ścianach. Znaczy teraz już nie, ale to kilka minut temu tak było. A ja idę odnaleźć Kagena, tylko poczekajcie, co ja tu mam za broń? No tutaj bazuka, shotgun, no i ten karabinek, niech tak będzie. Dobra, mam go, ogarnąłem go, ale się wystraszyłem, kurde. No potrafi ta gra zaskoczyć i to nieraz. Dobra, kamizeleczka jest. Dobra, idziemy dalej, poszukać. Zobaczcie, idzie. Bez spowolnienia tutaj nie ma sensu, kurde. Bez spowolnienia czasu nie ma tu sensu w ogóle podchodzić do tych stworów. Lub próbować z nimi walczyć. Nam dokopią do dupy. <laughs> Tak można powiedzieć, brzydko. Dobra, chodźcie na górę. Mam tutaj shotguna. Jest tutaj, zobaczcie, widzicie? O kurde, ostrzeliłem mu łapę. Ciekawe stworki. Jakiś śmiech słyszałem, zobaczcie, idzie. Jak spowolnię czas, to dwa pociski wystarczą, że strzelby, a jak nie, nie spowalniam, no to trzy razy trzeba strzelić na pewno. Ale trzeba uważać, trzeba się pilnować, bo one, one nam dużej krzywdy... O, zapisywanie. One nam krzywdy dużej nie zrobią, ale mimo wszystko trzeba na nie tutaj zwracać uwagę. Granacik. Jest jeszcze jeden, na pewno. Dwa nawet. No robi się ciekawie. Pojawiają się znikąd chłopaki. I tu trzeba chyba odsunąć ten automat do sprzedaży napojów. Spróbujemy go postawić. Okej, coś tu miga. Nie lubię takiej sytuacji.
Dobra, na razie idziemy spokojnie. Widzę, że pasażerowie tutaj nie dostali się na pociąg. Dobra. Jakieś ostrzeżenie czy coś w tym stylu, a tutaj co? Jakieś tąpnięcie. Co tam jest? A nie, tam woda chyba cieknie. A da się tutaj przejść? No nie ma szans, muszę znaleźć inne przejście. Chyba może do góry, a apteczka. Znaczy nie, kamizelka. Kurde, chyba muszę tędy iść, no nie ma innego wyboru.
Kagan's readings are looking a little strange.
Okej.
I must be getting interference.
Znów te chłopaki. Tu coś się dzieje.
Did you see him? Keep your eyes open.
Tutaj chyba zrzut wrogów jest. Nie ma ich. Dobra, chodźcie dalej. Radiowóz policyjny. A widzieliście, jak fajnie podskakiwał, jak oberwał kulką? Bo trafiłem go w stopę bodajże. Chodźcie dalej. Łap tam granat. Łap jeszcze jeden. Zapalający. Łap. Kurde, ma chyba tą nitownicę. Poczekajcie, mam jakiś inny granat? Mam. Prąd. Dobra, załatwiłem go, mam go. Tylko zdaje się, muszę sobie tutaj zmienić broń. Oho. Dobra, załatwiłem sprawę. Jeszcze raz. Łapcie, chłopaki. Gdzie on się tam chowa? Super. Nie mam amunicji, serio. Strzelba zero. Weźmy jakiegoś, kurde... Dobra, nitownicę zabieram. Bo nie mam innego wyboru. Tutaj weźmiemy, przeładuję sobie tą bazukę. Musiałem z tego strzelić, bo wybiegła ich grupka. No i tutaj... Ale zaraz. Zaraz, chyba ja mam taką broń już, czy nie? Snajpa. Tam się ziomek chował.
Dobra, troszeczkę amunicji już mam. Szybciutko biegiem. No i amunicji zdobyłem, nie powiem, jest już trochę. Dobra, mam go. Idą chyba jeszcze, tak mi się wydaje. Snajpę mam przecież. O kurde, pudło. Kiepsko strzeliłem. Dobra, mam go. No to jest armata, nie ma co tutaj mówić. Jak przywalę, to ino raz. Tylko wiecie, szkoda mi tej snajperki, bo fajnie się z niej strzela, no ale przecież nie mogę cały czas jej używać. Zobaczcie. Znikł, dostał brzuch, ale teraz już go nie widzę, gdzie poszedł. Twardy sukinkot. Hedzik. O kurde. Łupło coś. Dobra, koniec. Dobra, zablokował się. Super. No gdzie on tam wali do mnie? Dobra, mam ich. Coraz więcej wrogów się tutaj, no wyłaź, że pojawia. Pusty. No super. Dobra. Wystarczyło rzucić granacik. Zaraz, teraz poczekajcie. Mam tutaj zwykłe też granaty, odłamkowe. A jakie mam jeszcze? Zapalające, ale mam odłamkowe, nie takie na razie zostaną. Strzelba automat, wiecie co? Dobra. Zamieniam tu za snajpę. No i gdzie mam teraz iść? Nie tutaj przypadkiem? No chyba tutaj na dół, tam mi się wydaje. Nie, tu miałem wrogów. Poczekajcie, chwileczkę. Bo Loft się zgubił teraz na bank. A, tu pumbrą, to tędy miałem iść i nie mogę tutaj wyjść, bo się blokuje. Chwileczkę. Dobra, teraz cały czas tędy. Tu jakaś stara serwerownia, cholera wie co to jest.
Dobra, tędy. I chyba tędy, no kurczę, bo którędy in-, indziej? Tu muszę cały czas iść za tymi wskazówkami. Ktoś zostawił... O kurde. Kagean! Poczekaj! Jest i Kagean. Gdzie on poszedł? Taki był trochę rozkojarzony. Dezorientowany. Widzieliście go? Kagean, co on odpierdziela? Coś się chyba włączyło. Kagean był tu. Cholera, szczury zaczęły uciekać. Wyłączyłem prąd, zdaje się, tak? Co to? Może trzeba zejść tutaj. Chyba tak, no nie ma innego tutaj wyjścia. Trzeba iść na dół. Kurwa wodna, wystraszyłem się. Co jest? Bierę tę broń. Ja nie mam zbyt dużo amunicji na figle z nimi. Ja myślałem, że idę do Almy, a tu Kagean idzie do Almy. Ale cały czas przed siebie. Obrzydliwe. Idę dalej przed siebie. No i teraz gdzie?
Beckett, Manny managed to get the A P C out of the tunnel.
Beckett.
We'll try to rendezvous with you at King Street Station.
Dobra. Spotkaj się z porucznik Stokes, sierżantem Moralesem na stacji King, King Street. Dobra, no ale kochanie, a co z naszym Kagenem? Powiedziałabyś chociaż. A to co? Nie chcę tego. Poczekajcie. Bo teraz nie wiem, gdzie mam iść. No nie, no dobra, tędy idę. Biegniemy szybciutko. Dobra, troszeczkę ze-, wyposażenia zebrałem. Teraz chyba tędy. No idę tak na oko, może akurat... No dobre, dobrze idę.
Spread out and search.
That was.
Dobra, jeden leży. Chyba będzie ich więcej.
Squad report.
Zaraz, przecież ja mogę tutaj... O. Wow, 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 ale chlupło. Załatwiłem ich.
Get down!
No nie do końca, ale udało się położyć ich. Zaraz on wstaje.
I'll cover you.
Śpij. Tu jest jeszcze jeden, zobaczcie.
We've got a squad down!
Zbieram wyposażenie, raczej amunicję. Gdzieś tu padł przecież. O kurde, gdzie on tam strzela do mnie? Tu jest. Dobra. Nitownica to nitownica, nie ma z nią żartów. Zobaczcie, jak go przybiłem tutaj do ściany. No i po nim.
Squad, check in.
Są tutaj chłopaki, zobaczcie. Ja też mogę rzucić granat. Przeładujmy. Mam trochę tych naboi do strzelby. Teraz nie będzie problemu z amunicją. O, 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 o. Tu jest chyba wszystko pod napięciem. Kurde. <laughs> Dostał. No kurde, tu się nie dostanę, szkoda. Oj, gdzie są jeszcze tam? Kurde, spowolnienie dałem. No nie załatwiłem go.
Covering fire.
Oni mają kamizelki i to porządne, nie jakieś dziadowskie. No dobra, zabierajmy co ma możemy. I tutaj jeszcze coś jest. Dobra, tylko zobaczcie, tu jest wszystko pod napięciem. Ja muszę przejść tędy, żeby mnie nie poraziło. Dobra. Kurde, walki z nimi to jest, są uciążliwe, serio.
No ale chociaż zdobywam tutaj amunicję, jest z tego strzelać do nich. Ale są uciążliwi, jak pieron, mówię wam. Gdzie to się tutaj wyłącza? To napięcie, tutaj. Dobra. Udało się.
All clear. Spread out!
Wow, ale ich podrzuciłem. Co on ma, kurde, za broń? A wiecie co, ja mu zaraz przypierdzielę i to porządnie, wiecie z czego? Nie będę się z nim pierdzielił. Chodź tutaj. Masz, koniec tą. Co to? Laser, o kurde. Ale tylko zobaczę, jak to działa. Wow. Już mi się znudziło. <laughs> Albo weźmy to, no kurczę, no. Postrzelamy troszeczkę, co nam szkodzi. O, załadowałem sobie amunicję do laseru. Dobra, chodźcie. A da się tak przymierzyć? Da się. Dobra, biegniemy. Szybciutko. I tędy mam wejść? Chyba tak. O. Jakieś chyba przejście podziemne, cholera wie. Wyżłobione przez jakieś potworki na pewno. Dobra, chodźcie. Zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi. Tu autobus wpadł i zaraz pewnie wpadnie. Musimy spierdzielać, tak mi się coś wydaje. Tak jak myślałem. Cudem ocalałem. Ale udało się przeżyć, trzeba było szybko uciekać. A tutaj da się wyjść? Nie da się, dobra. Idziemy tutaj. Tylko szczurki uciekają, coś. Ciekawy... O kurde, coś się tutaj dzieje, jakieś anomalie. No, szczurki uciekają. Ja też powinienem, ale muszę iść przed siebie.
Dobra, teraz chyba tym wagonikiem do góry. O! Ups! Jest i moje kochanie. Idzie do mnie? Nie mam zamiaru do kochanie mojego strzelać. Taka działcha to skarb. Obroni. Jak trzeba. A w dzisiejszych czasach to nie ma co wybrzydzać, <laughs> mówię wam. Chyba już wam o tym mówiłem kiedyś. Dobra, weźmiemy teraz sobie laser. Wow! Jak ich przyspawałem, zobaczcie. Cholera, fajne to to tylko... Tnie na... Tnie na kawałeczki, tylko widzicie, no... Oj, tu idą chłopaki. Przeciąłem na pół. Kolejny. Widzicie jak tnie? No i to się mówi broń. Laser. Zrobił robotę, zobaczcie, tnie na połówki przeciwników. No ale oczywiście ammo mi się kończy. Niestety nie zostało dużo. O kurde. Prawie nic. A co tu mamy? Poczekajcie, Loft musi obadać. Tu przeładujemy sobie bazukę kolejny raz. Nie pozbędę się jej, bo mi się cały czas tutaj przydaje. Dobra. Nitownica. Dobra, no strzelby nie będę brał, bo mam tutaj jeszcze laser. Będzie okazja, to się weźmie. Moi drodzy, zdaje się, że przed chwilą był zapis. Ja będę kończył dzisiejszego gameplaya. Nie chcę przedłużać, bo wiecie jak jest. Później dużo wysyłania. Mam nadzieję, że ten odcineczek wam się podobał i dacie łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału i widzimy się już w kolejnym odcinku z gry F E A R i zobaczymy, co będzie z tą naszą ukochaną Almą. A więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!